Witajcie, przyjaciele! W tym tygodniu jeden z ciekawszych fanowskich projektów osiągnął kolejny kamień milowy. A mowa oczywiście o zestawie Mata Nui Rises, powstałym w ramach LEGO Ideas. W przeciągu ostatniego półrocza przez stronę LEGO Ideas pod hasłem BIONICLE przewinęło się co najmniej trzydzieści projektów, w tym naprawdę genialna świątynia Kini Nui, dwie zminiaturyzowane wersje robota Wielkiego Ducha czy kilka playsetów. Niestety większość z tych projektów nie otrzymała na czas wystarczająco dużego wsparcia ze strony fanów i w chwili obecnej stan kategorii BIONICLE przedstawia się następująco. W mojej opinii realne szanse na dobicie niezbędnego progu dziesięciu tysięcy głosów, po osiągnięciu którego to LEGO podejmie decyzję, czy wyprodukuje dany set, czy nie, ma w zasadzie chyba tylko jeden projekt. I chociaż uważam, że niektóre z tych projektów zasługują na omówienie przeze mnie na filmie, jak ta próba odtworzenia szóstki Toa Mata w skali mikselowej, figurka Tahumata, która zdołała nabić trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć głosów i ma jeszcze zaledwie pięćdziesiąt sześć dni na dobicie pięciu tysięcy głosów, nim zniknie ze strony, czy chyba najlepszy playset o tematyce BIONICLE, jaki widziałem, czyli BIONICLE Takua's Journey, który to z jakiegoś powodu od dłuższego czasu stoi w miejscu. To jednak dziś przyjrzę się dwóm projektom, które przy odpowiednim zaangażowaniu fandomu mają ciągle jeszcze szansę na ujrzenie światła dziennego. Pierwszy z tych projektów to wielokrotnie przeze mnie wspominany Mata Nui Rises, który to w tym tygodniu przebił próg dziewięciu tysięcy głosów. Zestaw ten jest systemową interpretacją robota Wielkiego Ducha, czyli jednego z najważniejszych symboli marki BIONICLE. Robot posiada pełną artykulację i obfituje w dokładnie oddane szczegóły. Nawet otrzymał dwa alternatywne kolory oczu w zależności od tego, czy chcemy, by zamieszkiwał w nim Mata Nui, czy Makuta. Zdecydowanie projekt ten jest najlepszym, co na chwilę obecną ma do zaoferowania LEGO Ideas, jak idzie o tematykę BIONICLE.
Gdy siódmego lipca o godzinie dwunastej trzydzieści pisałem na mojego Facebooka post informujący o nabiciu kolejnego tysiąca, Mata Nui miał dziewięć tysięcy pięćdziesiąt osiem głosów. W chwili, gdy kręcę ten materiał dziewiątego lipca w południe, zagłosowały na niego już dziewięć tysięcy sto czterdzieści dwie osoby, co daje osiemdziesiąt cztery głosy w niemal równo dwie doby. Także wsparcie ciągle jest, chociaż nieco mizerne. Kiedy na stronie LEGO Ideas pojawił się zestaw Bionicle Legends autorstwa Sokody, dzięki sile jedności fanów projekt ten nabił wymagany próg w rekordowym dla LEGO Ideas czasie. Jednak gdy LEGO postanowiło olać ten fakt i nie wyprodukować owej dioramy, odczułem, że spora część fandomu uznała, że zwyczajnie da sobie spokój z głosowaniami, w przekonaniu, że LEGO i tak oleje kolejne próby wypromowania zestawu na dwudziestą rocznicę Bionicle. I to właśnie upadek zestawu Sokody jest chyba najlepszym wyjaśnieniem, dlaczego kolejnym projektom tak trudno jest w terminie kilku miesięcy nabić sumę głosów śmiesznie niską, gdy odniesiemy to do liczebności fandomu. Naturalnie trzeba zdawać sobie sprawę, iż Mata Nui byłby dużym i drogim zestawem, w dodatku systemowym, jako że LEGO od dobrych kilku lat olewa całkowicie kwestię technicznych figurek akcji, a do tego składałby się głównie z szarych, średnio atrakcyjnych kolorystycznie elementów. Niemniej, każdy wierny fan Bionicle chciałby postawić coś takiego u siebie na półce i widać, że przy minimalnie większym zaangażowaniu fandomu Mata Nui nabije brakujące osiemset pięćdziesiąt osiem głosów, nim minie to dwieście pięćdziesiąt jeden dni, jakie mu zostały. Nieco gorzej wygląda kwestia projektu Toa Head Statue. Projekt ten nabił póki co cztery tysiące czterysta dwadzieścia głosów i zostało mu zaledwie osiemdziesiąt siedem dni, czyli mniej jak trzy miesiące, by osiągnąć pięć tysięcy. Jeżeli mu się uda, czas zostanie przedłużony o sześć miesięcy, w trakcie których to trzeba będzie nabić kolejne pięć tysięcy. W przeciwnym razie zestaw trafi do kosza, jak wiele innych projektów, które upadły przez ostatnich kilka miesięcy. Omawiany zestaw to zbudowana w niemal ludzkiej skali z systemowych klocków głowa Toa z lat dwa tysiące jeden do dwa tysiące trzy, wsparta na piaszczystej podstawce zdobionej detalami nawiązującymi do czasów, gdy fabuła Bionicle rozgrywała się jeszcze na wyspie Mata Nui. Mamy między innymi porozrzucane po piasku zębatki, kamienie wykorzystywane przez Turaga do opowiadania o uśpieniu Wielkiego Ducha i nadejściu Toa, kraba, który najprawdopodobniej nawiązuje do Usali, czy ikoniczną dla serii maskę Hau. Ta przewijała się również przez inne zestawy LEGO Ideas, w tym u wspomnianego robota Wielkiego Ducha i szczerze mówiąc, średnio wierzę, że LEGO przywróciłoby ten element. Niemniej, jestem dobrej myśli i liczę, że nawet jeżeli LEGO wypnie się na ten klocek, to nie odrzucą z jego powodu całego projektu, gdyby któryś z dwóch wspomnianych przeze mnie setów nabił dziesięć tysięcy. Co w przypadku Mata Nuiego jest wysoce prawdopodobne. Niniejszy film nagrałem nie tylko celem poinformowania o postępach w głosowaniach, ale przede wszystkim, by zachęcić Was do wspierania wspomnianych projektów oraz udostępniania informacji o ich istnieniu Waszym znajomym, by przynajmniej raz jeszcze na liście kandydatów do wyprodukowania przez LEGO zagościł zestaw o tematyce BIONICLE. Jeżeli ich temat będzie gorący, to na pewno w jakimś mniejszym czy większym stopniu wzrośnie w firmie świadomość, że fandom BIONICLE nadal może przynieść im profity, a to chyba podstawa, jeżeli liczymy, że kiedyś pojawi się generacja trzecia. Tymczasem na dziś to by było na tyle. Wspomniane projekty zalinkowałem Wam w opisie, także jeżeli dotychczas nie słyszeliście o rzeczach, o których dzisiaj powiedziałem, to polecam dołożyć swoją cegiełkę. A ja już się z Wami żegnam i do następnego filmu. Trzymajcie się.